Justyna Wojciechowska, T V Reklama, jest ze mną Dawid Załęcki. Witam serdecznie.
Cześć, witam.
Znajdujemy się na gali Krwawy Sport. Co tutaj robisz? Co spowodowało, że dzisiaj przyjechałeś tutaj i jesteś z nami?
No co, walczy mój kolega, bardzo dobry przyjaciel, który jest u mnie ostatnio w narożniku. Jak ja walczę, także dzisiaj przyjechałem wspomagać go, także będziemy krzyczeć, żeby wygrał.
A czy wolisz właśnie walki takie typowo sportowe, czy bardziej freak fighty? No bo nie oszukujmy się, jesteś częściej teraz na takich bardziej freak fightowych walkach.
Znaczy ja się biję tam, gdzie się biję, a, ale koledzy biją się różnie wszędzie. Akurat Zamość się bije na typowo sportowej organizacji. To jest typowy sportowiec, także ode mnie z klubu. I tyle, dlatego jestem tu.
Jak ocenisz całą galę? Podoba ci się?
Jeszcze nie obejrzałem całej, także na razie widziałem trzy walki.
Ale tak do tej pory, tak.
Jak na razie jest okej, tak. Ja już byłem tutaj.
Jak poziom w ogóle, jeśli chodzi o zawodników dzisiejszy?
No ta walka teraz to była, była zajebista, także mam nadzieję, że takie walki dalej będą. Zobaczymy do końca, jeszcze długa droga. No wiadomo, ja czekam na tą walkę jedną, która mnie interesuje tak naprawdę najbardziej, nie?
Jakbyś mógł porównać wal, tą galę właśnie, Krwawy Sport do gali The War, twojego syna, jakbyś mógł porównać właśnie, która jest lepsza, jeśli chodzi o poziom?
Znaczy ciężko to porównać, bo Denis zawsze robił galę tak naprawdę de facto bez trybun, nie? Bez ludzi na trybunach. Bardziej kameralne to wszystko było w mniejszych halach, także to jest nie do porównania, nie? Ale i tu mi się podobało u syna, i tu mi się podoba.
A czy możemy się spodziewać teraz jakiejś gali właśnie Denisa Załęckiego?
Mm, jeszcze raz?
Czy możemy się spodziewać teraz w najbliższym czasie gali właśnie u Denisa Załęckiego?
Nie wiem, nie wiem, bo z tego co młody gadał, to na razie chwilowo robi przerwę, żeby po prostu na swojej karierze się skupia. Ale jak może będzie miał przerwę, bo teraz jeżeli ma co galę walkę, to ciężko mu jest. Ale jak będzie miał na przykład pół roku przerwy, to może wtedy się skupi na tym, nie?
Natan, Natan Marcoń teraz mocno wyzywa twojego syna, zaczepia go. Co ty o tym myślisz? Co myślisz o takim zachowaniu?
No wiadomo, że to są friki, nie? Ale, ale gość ogólnie przesadza. Ja już mówiłem w wywiadzie wcześniej, że jak ktoś da mu walkę, to się zniża do jego poziomu, jest po prostu idiotą i tyle. I cały czas tak będę mówił i tak uważam. I mam nadzieję, że syn mu walki nie da. Zresztą jest tylu zawodników, z którymi może walczyć, że myślę, że walki mu nie da, nie?
Czy możesz go porównać właśnie Natana Marconia do Don Kasjo?
Nie, no chyba nawet Don Kasjo nie jest takim przyjebem jak ten Marcoń, także jest ogólnie też jest dziwny, ale to już jest chyba teraz... Akurat ten Marcoń to chyba najniżej upadł z tych wszystkich, nie? Co tam w tych rykach są, nie?
Jak myślisz, e, czym on się kieruje? Dlaczego tak robi? Dlaczego tak postępuje? Dlaczego zaczepia wszystkich ludzi?
No dlaczego? No wymyślił sobie taki styl i tak jak mówiłem, liczę na to, że zaklepie sobie parę walk na najbliższy czas i będzie zarabiał kasę, taki patent na kasę i tyle, nie?
Dzisiaj jest z nami Wielki Bu. Robiliśmy z nim właśnie wywiad. E, I chciałabym zapytać, czy jest szansa, że dojdzie do waszej walki?
Moje I B U? Nie, nie mam pojęcia. Powiem ci tak, ja przede wszystkim sobie walk nie wybieram, nie szukam. Co mi włodarze w mojej federacji zaproponują, to przyjmuję. A kogo mi zaproponują, ciężko mi powiedzieć. Ale jemu to chyba bliżej do walki z moim synem niż ze mną, nie?
No właśnie. Denis Załęcki, właśnie twój syn, e, wydał oświadczenie i powiedział, że nie zawalczy z e, Wielkim Bu, ale podobno jednak może być taka walka. I jak to, jak to jest w ogóle?
Ale, ale powiem ci tak, tak jak Buła kiedyś powiedział, w wywiadzie też, bo widziałem, że jak Denis obiecuje na wszystko, że walki nie będzie, to na siedemdziesiąt procent walka będzie, więc może...
No właśnie. Czy myślisz, że nie dotrzymuje e, tutaj, hon- e, nie dotrzymuje słowa twój syn, że może, można mu to zarzucić, że jednak jeśli chodzi o to dotrzymywanie słowa, to jest e, m, z tym na bakier.
No jest trochę z tym na bakier, bo Denis zazwyczaj jak coś gada, to nie przemyśli, a później się wycofuje, ale może po prostu powinniśmy patrzeć na niego w ten sposób. Jak Denis mówi tak, to znaczy nie, a jak mówi nie, to znaczy tak. I może będzie nam łatwiej go ocenić wtedy.
E, tutaj też śmieszna akcja, no bo ostatnio e, nagrywałeś story z Wielkim Bu, że jecie hot dogi czy nie bułki na stacji e, i prześmiewczo właśnie zrobiliście taką storieskę, że tak powiem. E, dlaczego?
Znaczy, znaczy nie, to po prostu weszliśmy na stację paliw, tam zjeść sobie w drodze powrotnej. Nie pamiętam, z konferencji czy coś tam było. Akurat wchodzimy, akurat była tam był na tym C P N-ie i co, dwa stoliki były, siedliśmy, oni jednym, ja drugim. I nie mogłem wytrzymać i poryw chwili taki, mówię, nie, no wyślę synusiowi, z kim akurat mam możliwość siedzieć na jednej stacji i jeść posiłek. Może nie wspólny, ale bardzo blisko siebie. Mówię, to synuś będzie piał. No ale w porywie chwili stwierdziłem, że jednak puszczę to na relację, bo to taka komedia trochę będzie, że niektórzy odebrali to trochę inaczej, jakbym jadł z nim wspólną kolację, ale nie było tak. Nieważne, było trochę śmiechu. Ci, co mieli zrozumieć, zrozumieli, ci, co nie, to kij z nimi, ale także było dobrze. Było śmiesznie i o to chodziło, nie?
E, tutaj twoja walka z Tomkiem Sararą. Dużo ludzi mówi, że e, nie powinien być to e, Przepra- głośno, że nie powinien być to remis. E, jak, jak myślisz, czy rzeczywiście ty powinieneś wygrać tę walkę?
Nie, absolutnie. Ja tej walki nie powinien wygrać. Zresztą jakby mi dali sędziowie wygraną, to ja bym się z tym źle czuł, bo nie czułem się nawet jakbym wygrał. Ja się cieszyłem, że tą walkę dotrwałem do końca. Także moim planem było przetrwać, a nie dać się ubić Tomkowi, tym bardziej, że wiem, jaki Tomek jest, wiem, że to jest czołówka Polski. Dla mnie to i tak jest e, ewidentnie fajne oś- osiągnięcie, że udało mi się zremisować. Trochę musiałem spierać, ale taki miałem plan i innego sobie nie wyobrażałem na Tomka, nie?
Jeszcze przejdę do twojego syna, ponieważ twój syn e, wyzywa do walki e, e, Artura Szpilkę. Wydał takie oświadczenie i chciałem zapytać, e, czy do, czy do tej walki może dojść i czy ma z nim jakiekolwiek szanse.
Nie mam pojęcia. Szansę ma każdy, kto wchodzi do oktagonu, a czy wyzywa? Nawet nie wiem, także do ciebie się dowiaduję. Ale może ten rewanż by im się przydał kiedyś tam, może, może do tego dojdzie. W sumie ta walka ich była tak naprawdę nierozstrzygnięta, nie?
A właśnie, co powiesz o oświadczeniu Denisa z Danielem Omielańczukiem?
To z basenu, czy które?
Tak, z basenu.
No, synuś lubi czasami pocisnąć, także taki jest, no co ja będę tu komentował, no. On ma troszeczkę inne podejście do życia niż ja.
Ale czy uważasz, że tak, powi- że tak powinno się robić?
Słuchaj, nawet on chyba uważa, że nie do końca tak powinno się, bo wiem, że później to prostował lekko jakoś gdzieś tam chyba na Instagramie, tak z tego co wiem, to słyszałem, ale nie jestem pewien, ale tak jak Denis jest jaki jest, on czasami za dużo powie w emocjach, później żałuje, nie wszystkiego, ale często żałuje, to taki jest po prostu.
A razem trenujecie?
Nie, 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 on osobno, ja osobno.
A jakie macie relacje? Na pewno e, dużo razy słyszysz to pytanie, ale na dzień dzisiejszy aktualnie jakie macie relacje właśnie z Denisem?
Nasze relacje są od zawsze super fajne, dużo burzliwe, ale są okej.
E, dobra, jeszcze chciałam zapytać o walkę. Strasznie głośno.
No.
E, o twoją walkę. E, gdzie teraz ciebie zobaczymy? Z kim zawalczysz i czy zobaczymy ciebie teraz na najbliższej gali Clout M M A, bo się zbliża właśnie.
Powiem ci tak, yy, nawet jakbym wiedział, to bym nie powiedział, bo pewnie bym nie mógł. Yy, z kim to też zawsze federacja ogłasza. Ja, tak jak mówię, ja nie krzyczę sobie walk, nie szukuję. Także nawet jakbym wiedział, to i tak bym nie mógł powiedzieć, a jak co, to federacja i tak musi pierwsza ogłosić zawsze, nie? Więc pytanie nie na miejscu.
Dobra. E, Dużo ludzi zastawia cię z Marcinem Różalskim. E, I jak myślisz, jak się zapatrujesz na taką walkę?
Akurat jesteśmy we Włocławku, nie? Także do Marcina jest blisko.
Jest tutaj dzisiaj z nami, tak, zagościł.
No, no to super, pozdrawiam. No co, nie wiem, jeżeli federacja taką walkę sobie będzie chciała zrobić, to wtedy będziemy myśleli, ale ja...
Ale widzę po tobie, że chyba jednak to nie będzie w najbliższym czasie, bo tak myślisz co, co do tej walki.
Yy, słuchaj, ze mną jest tak. Po, moja federacja potrafiła mi dać walkę trzy miesiące przed, a potrafiła mi dać dwa tygodnie przed, więc to nie jest tak, że oni do mnie dzwonią i ja za trzy miesiące walczę na pewno.
Okej. Myślę, że jeśli chodzi o najbliższą galę e, Clout, no to raczej już byś wiedział.
A ile jest do walki? Miesiąc i tydzień, czy miesiąc? Miesiąc i trochę, nie?
Chyba jakoś tak.
No, a mówię ci, dwie walki miałem dwa i trzy tygodnie przed. Czyli tak naprawdę mogą zadzwonić, nie muszą.
W sumie.
Także na dzień dzisiejszy nic nie wiem.
A dobra, pytanie, czy uważasz, że masz lepsze umiejętności od swojego syna?
Nie, nie mam, tylko on, ma, za, on się zaniedbał, ale jak on odświeży, to ma lepsze. Zresztą już to mówiłem nieraz tam komuś.
Dobra, jeśli chodzi o tą galę, e, na jaką walkę czekasz najbardziej? Oprócz e, właśnie swojego znajomego, czy widziałeś może kartę walk i czy myślisz, że ta karta walk jest e, mocna?
Powiem ci szczerze, że na kartę walk nawet nie patrzyłem, choć mam ją przed nosem tam na stoliku. Interesuje mnie najbardziej ta walka i dla tej walki przyjechałem, no bo tak jak mówię, mój bardzo dobry koleżka i tak naprawdę...
Dobrze się bawisz?
Tak, dobrze się bawię, mam, się, mam nadzieję, że będę się bawił jeszcze lepiej, także przy walce. Mam nadzieję, że będzie zajebista walka. Bardziej, że Zamość dobre walki daje, na The Waru Denisa pokazał też kawał serducha, charakteru, także mam nadzieję, że dzisiaj będzie dobrze. Rywala ma naprawdę godnego, także będzie zajebista walka.
Będzie mocno.
Tak, będzie dobrze.
Trzymamy kciuki w takim razie. Dzięki wielkie.